Dzień dobry kochani, Kamila Zawłocka, zadzieram kiecę i lecę. Tym razem do Chorwacji. Poza sezonem za sto pięćdziesiąt złotych z Polski. Proszę bardzo. Lecimy. Drugi dzień w Chorwacji, dotarłyśmy do Splitu. Słuchajcie, po drodze prawie że zabukowałam mieszkanie na dwie kolejne noce i bałam się, że będzie dosyć tak waruneczki średnie, ale jest miło, nie Gosia?
Bardzo ładnie.
Miło jest, także zostawię Wam też linki na dole. Nie jest to współpraca, ale generalnie zależało mi na tym, żeby być trochę na zadupiu, a nie w samym centrum, dlatego że wczoraj było głośno. Byliśmy blisko lotniska i blisko takiej bardzo uczęszczanej drogi i było faktycznie głośno, więc dzisiaj chciałam, żeby było cichutko i jest. Jesteśmy w takim miejscu, że naprawdę jest cicho i są podobno ładne plaże wokół, przynajmniej tak z tego, co sobie poczytałam w internecie. Więc dzisiaj Gosia mnie już zapytała, czy, czy możemy spędzić ten dzień tutaj. Także do centrum być może, że po południu, a jak nie, to dopiero jutro. A dzisiaj będziemy sobie po prostu chillować na tych plażach. Tutaj ma być ładnie i jest ładna pogoda, więc myślę, że spoko. A teraz Wam pokażę jeszcze to mieszkanie, które jest tutaj za mną. Ta ogródeczek mamy taki, bardzo miło też. Mieszkanko skromne, ale czyste i przestronne. Jedna sypialnia i dodatkowo rozkładana kanapa, więc mamy każda swoje łóżko i trochę przestrzeni. Jest też oczywiście kuchnia, więc można zaoszczędzić na jedzeniu. No i najważniejsze, lokalizacja. Wychodzimy z mieszkania i po pięciu minutach spacerem mamy takie oto widoczki. Są tutaj wokół bardzo, bardzo ładne plaże. Postaram się podać Wam poniżej kilka nazw.
A teraz czas na Split i piękne stare miasto. Nie będziemy robić wielkiego zwiedzania i zagłębiania się tutaj w historię. Tym razem stawiamy na spokojny spacer i po prostu łapanie klimatu tego miejsca. Zadzieram kiecę i lecimy. Zwiedziłyśmy Split w czterdzieści pięć minut. I co?
Ekspresowo. Ja mam niedosyt.
Gosia ma niedosyt, więc ja sobie tutaj z Wami posiedzę, a Gosia pójdzie zwiedzać. Powiem Wam tak, ładne to miasto, ale według mnie przereklamowane. To znaczy ten Trogir malutki, o którym nikt nigdy nie słyszy i nie wie, wydaje mi się dużo bardziej urokliwym miasteczkiem niż tutaj ten Split. To znaczy tak, stare miasto wcale nie jest takie duże, jakby się mogło wydawać. Naprawdę przeszłyśmy w czterdzieści pięć minut, mnie się wydaje, że widziałyśmy wszystko. Rzecz jasna, jestem nieprzygotowana, więc nie było opowiadania o tym, co jest co, ale generalnie jakby, żeby poczuć klimat i tak dalej. Ludzi mnóstwo, ale to dlatego, że jest, są cztery statki wycieczkowe tutaj, więc bardzo dużo wycieczek z tych statków, wydaje mi się, że to głównie oni tam byli.
Natomiast no, w sezonie obawiam się, że tu musi być masakra. Po prostu, dlatego że Split no mimo wszystko jest po Dubrowniku najbardziej popularnym miastem w Chorwacji, jeżeli nie przed Dubrownikiem tak naprawdę. No, ale Stare Miasto urokliwe, ładne, bardzo ładna promenada, palemki, ładna marina. Widziałyśmy marinę z taksówki tak naprawdę tylko, ale zaraz tamtędy przejdziemy. No, bo bardzo liczyłam na zachód słońca, ale takie chmury są. Także zachodu słońca chyba niestety już nie będzie. No i e, dzisiaj tak naprawdę był plażing głównie i chillowanie, ale taki był plan. Mamy bardzo sympatyczne mieszkanie, blisko właśnie bardzo ładnych plaż. Jedyne co to jest wszędzie daleko. Jesteśmy na takim zadupie, że naprawdę, żeby pójść do sklepu, restauracji czy cokolwiek bardzo daleko. Ale dzisiaj zjadłyśmy brunch w wegańskiej knajpie. Gosia pierwszy raz chyba w wegańskiej knajpie, co?
Pierwszy, pierwszy raz.
No, ale trafiłyśmy przekozak, powiem Wam.
Ale smacznie, bardzo smacznie.
Napiszę Wam też na dole, bo też nie jest to żadna reklama, ale powiem Wam, że naprawdę jedna z najlepszych sałatek, jakie w życiu jadłam.
Malutka taka restauracja.
Po prostu oh mein Gott. Także jakbyście byli w Splicie, co prawda, tak jak mówię, jest to trochę bardziej na zadupiu, nie w samym centrum, ale bardzo, bardzo, no. No i tyle, no. Jest bardzo ładna pogoda, teraz wieczorami już się robi chłodno. Ja Wam przyznam, że no, ja zaraz sobie tutaj bluzę zarzucę, ja już jestem w dżinsach, ale w ciągu dnia miałyśmy szczęście, także można w październiku przylecieć do Chorwacji za sto pięćdziesiąt złotych w dwie strony i nacieszyć się latem jeszcze, a w Polsce podobno, że chłodno. Kochani, słuchajcie, mamy taki chill i włączył mi się taki stan relaksu, że nie chce mi się nawet nagrywać, więc właściwie niewiele nagrywam. Ogólnie nie spodziewajcie się po tym filmie nie wiadomo czego, dlatego że um, no ani nie jestem nastawiona nadmiernie na zwiedzanie, ani też y, na nagrywanie. Miałam maraton, znaczy mam maraton, taki dosyć intensywny, dlatego że z Włoch jak wróciłam, to miałam dosłownie jeden dzień w Polsce na przepakowanie i pranie. I poleciałam, a i zmontowanie dwóch filmów dla Was, i poleciałam do Emiratów i z Emiratów prosto poleciałam, przyleciałam tutaj do Chorwacji, więc po prostu mam potrzebę ym, robienia nic. I tak też robimy nic. Na naszym tarasie spędziłyśmy poranek, słuchajcie. Wstałam nawet dosyć wcześnie, bo nie wiem, przed dziewiątą chyba, ale No jest już <clears throat> gdzieś jedenasta. Jeszcze jestem przeziębiona i boli mnie tak strasznie gardło, słuchajcie, że będę się męczyć trochę. Już mnie coś chwytało w tych Emiratach, ale potem mi przeszło, a tutaj znowu mnie coś właśnie chwyta od nowa. Mamy taki widoczek tutaj, także jest sympatycznie sobie siedzieć, palemki są i wszystko jest. I zaraz ruszamy na plażę, inną niż wczoraj. Wczoraj byliśmy na dwóch takich najbliżej nas. W ogóle świetna miejscówka, powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, że akurat wybrałam to mieszkanie, bo długo się wahałam gdzie. Dlatego, że Splitu oczywiście nie znam i zastanawiałam się, czy na Starym Mieście, czy z tej strony właśnie miasta, czy zupełnie z drugiej strony, czy jeszcze w jakiejś miejscowości, która jest pod Splitem. No i wylądowałyśmy tutaj. Jedyny minus i duży problem to jest to, że nie ma żadnego sklepu. Żadnego. To znaczy nie, nie ma nawet miejsca, gdzie można kupić wodę i najbliższy sklep jest dwadzieścia minut piechotą stąd. Także dla osób takich jak ja, czyli nie posiadających na miejscu samochodu, no jest to problematyczne. Z tym, że Boltem można za pięć euro dojechać prawie wszędzie. Także no wczoraj jak zrobiłyśmy zakupy takie większe, żeby było już na te dwa i pół, no dwa dni z hakiem, to, to właśnie Boltem wróciłyśmy do mieszkania. Ale generalnie miejscówka jest super, bo do tych plaż, gdzie byliśmy wczoraj, jest dosłownie pięć siedem minut piechotą, a do tych, do których, na którą się wybieramy dzisiaj, będzie myślę, że tak do piętnastu minut maksimum. No i wszystkie te plaże są bardzo sympatyczne i bardzo ładne. Także dzisiaj będzie plażing. Tak czy inaczej, ten film, tak jak powiedziałam, bardzo taki mało konkretny, ale stwierdziłam, bo zastanawiałam się, czy w ogóle film robić dla Was, czy po prostu odpuścić sobie zupełnie. Natomiast stwierdziłam, że pokażę Wam, co tu jest wokół, opowiem Wam trochę o cenach i może akurat ktoś się zainspiruje i się wybierze do Splitu. Bardzo mocno polecam po sezonie. Fakt, że my mamy szczęście, jeżeli chodzi o pogodę, bo mogło równie dobrze padać i tak też zapowiadali. Jeszcze z tydzień przed naszym przyjazdem pokazywali, że będzie padać codziennie, dlatego ja się w ogóle wahałam, czy polecę, bo stwierdziłam, że jeżeli nie, no to po prostu odpuścimy, jeżeli by miało lać. Natomiast jest bardzo sympatyczna pogoda, ale na przykład w przyszłym tygodniu będzie jeszcze ładniejsza, dlatego że pokazują, że będzie pełne słońce codziennie, bez żadnych chmur, także będzie jeszcze milej. Tak więc po sezonie, bo mnie się wydaje, że tutaj w sezonie to musi być jakaś w ogóle masakra, dlatego że nadal jest sporo ludzi i na Starym Mieście, i na tych plażach. Na plażach więcej tutaj, szczególnie tak na tych plażach odległych troszkę bardziej od centrum, są głównie lokalsi chyba. Ale no mimo wszystko jest sporo osób, także wyobrażam sobie, że tutaj w lipcu czy w sierpniu to pff, no plus pewnie bardzo, bardzo gorąco, także też dosyć ciężko, żeby gdzieś tam spacerować. No, ale ogólnie miejscówka fajna i tak jak powiedziałam, loty mnie kosztowały sto pięćdziesiąt złotych za osobę. Przyleciałyśmy z bagażem mini podręcznym. Jeżeli ktoś jeszcze myśli, że nie można się spakować mini podręczny, to zachęcam do obejrzenia filmu o tym, jak się pakować mini podręczny i to powiem Wam, że mam ze sobą jeszcze dwie bluzy, sweter, dwie pary leginsów i dżinsy, dlatego że bałam się, że jednak będzie zimno.
I udało się. A i jeszcze koc. Z tym, że koc wiozła moja mama Gosia, ale mamy ze sobą na przykład koc, bo mm, w związku z tym, że była nocka na lotnisku, to ja wiedziałam, że zamarznę tam. I koc się przydaje tutaj jeszcze na plażę przy okazji. No, ale za sto pięćdziesiąt złotych taka wycieczka, znaczy no, za sto pięćdziesiąt złotych loty oczywiście, ale powiem Wam, że noclegi też w porównaniu do tego, jakie są ceny tutaj w lipcu czy w sierpniu, no to nie ma porównania, to znaczy za trzy noce wyszło nam mm, sto czterdzieści dolarów za dwie osoby. Trzy noce, ale pełne właściwie cztery dni, dlatego że wylądowałyśmy o godzinie szóstej trzydzieści chyba rano, a wylatujemy o siedemnastej pięćdziesiąt, czyli już w czasie tak naprawdę zachodu słońca prawie, że. Więc jak na cztery dni to wydaje mi się, że nie ma tragedii. No poza tym można troszkę jeszcze taniej. Niewiele, ale jeszcze troszkę można taniej, natomiast no ja chciałam, żeby mieć kawałek ogródka i chciałam, żeby było blisko plaży i tak dalej, nie? No, ale ceny teraz są sympatyczne, natomiast w lipcu i w sierpniu jak sobie zerkałam na takie miejscówki, no to mm, mm, mm. Tak podobnie jak w Dubrowniku zresztą, bo tam też jest tragedia, jeżeli chodzi o ten sezon taki najbardziej intensywny. Dobra, nie będę więcej gadać, ym, pokażę Wam jeszcze te plaże z dzisiaj, pokażę Wam to wszystko, co widziałyśmy wczoraj i, i nic, no. I zobaczymy, co będzie się dalej działo. Relaks się będzie dział chyba. Ogólnie spoko, pogoda piękna, oby się taka utrzymała. Jedyny minus i lekki problem tutaj to jest to, że tak wygląda chodnik. To znaczy tego chyba chodnikiem nazwać nie można, a jeżdżą dosyć szybko, mimo że jest ograniczenie do czterdziestu na godzinę, ale jest prosta droga, bardzo ładna, także właściwie czemu nie jechać sto dwadzieścia. I trochę słabo, no. Szczególnie, że to jest dojście do takiej jednej z najbardziej popularnych plaż. Właściwie nie wiem, czy nie numer jeden w Splicie, także w ogóle kiepsko, no ale dobra, nieważne. Tak jak powiedziałam, ładna pogoda. Po drodze chcę zaliczyć jeszcze jeden viewpoint, tudzież y, punkt widokowy, żeby nie było, że nie umiem już po polsku. I tam będzie widać teoretycznie tę plażę z góry, więc sobie zrobimy jakieś fotki, selfie, Gosia, nie?
Tak, tak, trzeba.
No, bo Gosia dzisiaj rano sobie zdała sprawę, że nie zrobiliśmy ani jednego selfie, a nie, może, nie mamy czego wysłać mojej babci Hani, tudzież jej mamie Hani też, tej samej zresztą. No, idziemy, no, tyle, zobaczymy. Las taki ładny tu jest.
Jest i viewpoint, słuchajcie. Jest tam Gosia. No widać tutaj morze i tak dalej, ale ogólnie szału nie ma, powiem Wam, ale plaża z daleka wygląda zacnie, także jest też na przykład autobus z turystami. Super, bo będzie bardzo dużo ludzi. Ale tak, proszę bardzo. Mam wrażenie, że troszkę im zarósł ten y, punkt widokowy. Ale nie szkodzi. Idziemy na plażę. Powiem Wam, co jest przykre tutaj. I to i tutaj w tym miasteczku wcześniej też. To są tak piękne miejsca i tak piękne plaże i pagórki i wszystko inne. I jest bardzo dużo śmieci. Bardzo. I to śmieci zarówno takich, że widać, że ktoś wyrzucił opakowanie po chipsach, czy tam, nie wiem, puszkę po browarze, ale są też śmieci takie, że mam wrażenie, że ludzie wywożą. I nie wiem, nigdy tego nie zrozumiem, jak można po prostu w tak pięknym miejscu. <sighs> No ale cóż. I druga kwestia, która jest tutaj dziwna, nazwijmy to. Robią takie betonowe, proszę bardzo, nie wiem jak to nazwać, takie wysepki, żeby sobie pochodzić, ale są zawsze tam parkingi też, więc po prostu samochodem można dojechać do samiutkiej plaży i te samochody tak pięknie psują widok w ogóle. Wczoraj na tej plaży też miałam wrażenie, że po prostu wśród tych palm i tego błękitu te wszystkie samochody, no bardzo mocno niepotrzebne, bardzo mocno, nie wiem, ach, no cóż. Ja jestem człowiekiem, który chodzi na piechotę. Myślę, że jeżeli ktoś dojeżdża wszędzie samochodem, to pewnie by się to podobało. Mnie niekoniecznie, no ale whatever. Ale plaża wydaje się całkiem sympatyczna, ale ludzi już jest mnóstwo, słuchajcie, i jest po sezonie. Także jeszcze raz powtarzam, jeżeli tu przyjechać, to tylko w tym czasie, bo latem to ja się obawiam, że... Mm, mm, mm. Dotarłyśmy do plaży. Słuchajcie, ja to chyba jednak jestem po prostu człowiekiem ze wsi. I mnie te miasta to tak na chwilę spoko, ale generalnie to... Mm. Natomiast docieram do takiej plaży i mam taki zachwyt. Pięknie jest. I jest słońce. Trz, żeby nie zapeszyć znowu.
Chorwacja, słuchajcie, na relaksie sto procent. I jest tak pięknie. Dzisiaj spędziłyśmy chyba z dwie godziny na tarasie, zamiast od razu pójść na plażę. To po prostu było bardzo powolne picie kawy pod palemką. I spoko, powiem Wam. Miałam ochotę, jeszcze tak mnie, wiecie, moja natura mnie tak cisnęła, że może jakiś wypad, żeby zobaczyć te waterfalle. Nigdy nie znam tego słowa po polsku. Wodospady, dziękuję Gosia. No, albo na jakiś wypad łódką, albo coś. Na te łódki to nadal mam ochotę, powiem Wam, bo to są moje klimaty, tylko że ta pogoda jest taka trochę niepewna. To znaczy dzisiaj jest pięknie, ale teraz, a jak będzie za dwie godziny, to nie wiadomo. No i jutro też pokazujemy jutro trochę więcej chmur, więc chyba już to zostawię na następny raz, ale myślę, że będę tu wracać. Nie po to, żeby zwiedzać Split i Stare Miasto, które, no, mm, ładne, ale dupy nie urywa. Natomiast te plaże wszystkie i ta woda i no... Najbardziej mi się podobała chyba ta plaża na tej wyspie, gdzie byłyśmy na początku. No i ta tutaj też jest całkiem przyjemna, ale ogólnie to mam niedosyt, bo właśnie najchętniej to bym popływała między tymi wysypkami. Ale nie mam ani ze sobą kamery pod wodę, ani maski, a to by trzeba też trochę pod wodą spędzić czasu. Nie przewidziałam, że będzie takie lato. No, ale tak czy inaczej, to tak jak mówię, to jest wyjazd na relaksie, dlatego że ja miałam, mam <laughs> maraton i to taki na hardkorze dosyć, i także jestem po prostu zmęczona trochę organizowaniem, szukaniem atrakcji i przemieszczaniem się i tak dalej, więc wydaje mi się, że i tak dość intensywnie tutaj, ale wystarczy. Także dzisiaj będzie taki dzień, proszę bardzo, na plażing. A jutro jeszcze mamy dobre kilka godzin, dlatego że samolot jest o siedemnastej pięćdziesiąt, lecimy do Warszawy. Ja już sprawdzałam loty na kolejne dni, czy by się nie dało przedłużyć, ale drogie. Także będę tu wracać po prostu. W Polsce podobno jest zimno. Bu. Ostatni dzień w Chorwacji, słuchajcie. Ja jestem tak chora, że ledwo żyję. Boli mnie gardło, płuca, mam chyba gorączkę i w ogóle tragicznie jest. Nie ma tu nigdzie apteki, ani sklepu, ani nic, więc czekam, aż dostanę się do miasta, żeby kupić jakieś leki. Ale nic, no. Wymeldowałyśmy się z mieszkania o godzinie dwunastej i przyszłyśmy na plażę przeczekać trochę. Później pojedziemy jeszcze na chwilę do miasta i samolot mamy jakoś po piątej, także jeszcze mamy trochę czasu. Jest mi bardzo ciężko mówić, więc Gosia opowie Wam, jak było. Gosia, wstań, bo Cię nie będzie widać chyba.
Było cudownie, no cudownie, naprawdę. Najlepsze to to słoneczko.
No ale dzisiaj nas ten Split żegna taką pogodą inną już.
No troszkę jest za chmurami, ale jest cieplutko.
No ciepło jest, bo ja powiem Wam, że przyszłam w leginsach, a przebrałam się jednak w shorty, ale jest taka mgła dziwna i jest zamglone to słońce i ogólnie jakby tak było cały czas, to chyba bym ja była bardzo nieusatysfakcjonowana, ale w sumie nawet lepiej, że ten ostatni dzień nie taki upał, bo <clears throat> ja mam jeszcze pięć godzin na lotnisku w Warszawie, później mam pociąg, a potem mam drugi pociąg o godzinie drugiej w nocy do Słupska, więc te uroki podróżowania tanio, moje ulubione, szczególnie w takim stanie, w jakim jestem, no to dotrę akurat na ósmą rano, także może to i lepiej, bo już nie mamy pokoju, zostawiłyśmy bagaże w ogródku. <laughs> I, znaczy bagaże, nasze mini plecaczki oczywiście. No, ale co Ci się, Gosia, najbardziej podobało?
Słoneczko i woda.
Słoneczko i woda.
Nie, no oczywiście, że mi się podobało i to pierwsze miasteczko i, i, i teraz Split bardzo ładny, bardzo.
No, mnie się też podobało. Może jeszcze kupię dla Was pocztówki, dla tych, którzy mnie wspierają na Patronite, ale zobaczymy, czy damy radę, a jak nie, to obiecuję, że przy następnym wyjeździe, może to nawet będą ciekawsze destynacje w sumie, jeżeli chodzi o pocztówki. No, ale ogólnie to wyjeżdżam z niedosytem. Lubię tak czasami wyjeżdżać, wiecie, bo wtedy wiem, że będę miała dodatkowy bodziec, żeby tu wrócić. Także ym, myślę, że będzie trzeba zrobić powtórkę nie po to, żeby tu być nawet wokół, tylko po to, żeby sobie popływać między tymi wyspami. Gosia lubi pływać na łódkach, nie?
Bardzo.
Gosia się bardzo boi wody, dlatego się zaśmiałam, jak powiedziała, że woda jej się najbardziej podobała. Bo do kolan tak, a wyżej już nie.
Do kolan.
A jak ma wsiąść na łódkę, to tylko na taką z Costa Cruz, żeby po prostu była gigantyczna, bo jak jest mniejsza, to już niekoniecznie. No, ale tyle, no. Nie będę się rozgadywać, dlatego że ledwo mówię. Dziękuję Wam bardzo, że byliście z nami znowu. Wiem, że to był bardzo mało konkretny vlog, ale <clears throat> coś tam Wam poopowiadałam. Linki zostawię poniżej. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to zapraszam i zachęcam. Nie wiem, kiedy Gosia następnym razem się pojawi, więc możecie zostawić jej sympatyczne komentarze. Ona czyta więcej niż ja. Ona jest zawsze wszystko wie, co jest na YouTubie. Więc tak, a ja za dzisiaj dziękuję. I powiedziałabym, gdzie lecę dalej, ale jeszcze nie wiem. To znaczy w listopadzie wiem, ale mam nadzieję, że jeszcze w październiku gdzieś polecę, jak mnie wyleczą. Jakby ktoś miał jakieś świetne sposoby na ból gardła, to też chętnie usłyszę. Dzięki, odmeldowuję się. Kamila Zawłocka, zadzieram kiecę i lecę. Pa. Dziękuję Wam, kochani, za kolejną wspólną podróż. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam i zachęcam. Stałym widzom dziękuję dziś szczególnie mocno, bo nie wiem, kiedy pojawi się kolejna relacja z podróży. Zapraszam Was natomiast na Instagram, zadzieram kiecę i lecę. Tam będzie pewnie bardziej na bieżąco. A na YouTube jeszcze nie wiem, ale kolejny lot już za kilka dni. Ściskam i pozdrawiam, Kamila Zawłocka. Zadzieram kiecę i lecę.